Bielskiej muzyki.
Po bez mała dwuletniej przerwie na deski Teatru Polskiego w Bielsku-Białej powróciła Bielska Scena Kabaretowa.
Żeby się komuś nie wydawało, jakby są podkłady, coś nagrane i tak dalej. Możecie zaśpiewać a cappella ostatni refren.
Gospodarz sceny Piotr Skucha przywitał miłośników kabaretów.
Pomyśl, ile przyjemności masz za maleńki jeden grosz. Wszyscy tańczą tak, jak ty im grasz za maleńki jeden grosz. Bugi, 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 cza, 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 czarodziejska szata gra.
Jak zwykle pierwszą część spektaklu stanowiły występy bardzo znanych oraz coraz bardziej znanych artystów, w tym bielski zespół Włóczykije, Marcin Zbigniew Wojciech w jednej osobie oraz Juliusz
I zespół Włóczykije.
Ja wiem, że ten cały mój czas w zamknięciu, w pandemii, ja zmarnowałem, ale powiem wam, że w tym czasie niektórzy moi znajomi na Facebooku, no powiem wam, kuźwa, niektórzy pokończyli studia medyczne.
Wątroba.
A najbardziej dziwne jest to, że ja ich kojarzę. Pamiętam, z biologii miał, kuźwa, tylko dwójkę. Pantofelka gnojek nie potrafił wyhodować, a to tylko kromkę chleba do słoika i zamykasz, nic więcej. A teraz jest ekspertem od szczepionek M R N A. Kiedyś na klasówkach tylko odpisywał, a teraz ze wszystkimi dzieli się swoją wiedzą. Marcin, zwykła grypa, zwykła grypa. Zawsze jak ludzie mają grypę, tracą smak i węch na osiem miesięcy. Myślę, skąd on takie rzeczy wyczytał? Skąd on ma takie informacje? No co mu przeszkadzało? Oglądał w internecie te śmieszne koty, głupie filmiki, darmowe pornosy. To nie, musiał grzebać dalej, musiał, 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 musiał wygrzebać. A najlepsze jest to, że to jest osoba, która tak nie uprawia sportów, pali papierosy, co tydzień wali wódkę tak, ale że do odcięcia korka, no cały weekend. I jeszcze ci powie, Marcin, nie szczep się. Szkoda zdrowia. Szczepionka cię zabije. Ale z drugiej strony, co się dziwić, że ludzie mają takie informacje. W kwietniu Andrzej Duda, prezydent jednej trzeciej Polaków, powiedział, że w kwietniu mamy mniej zachorowań na koronawirusa, ale nie wiadomo, czy to przez szczepionkę, czy przez słoneczko. Śmiem twierdzić, że on jest lepszym raperem niż prezydentem. Dziękuję wam bardzo, wystąpił dla was Marcin Zbigniew Wojciech.
Gdyby Adam wiedział, co powstanie z jego żebra, wolałby być bezkręgowcem.
To chyba panowie. Wino, kobiety i śpiew. Ból głowy, pusta kieszeń, angina. Mojej sąsiadce do szczęścia wystarczy moje nieszczęście. Zmarszczki to blizny po ukąszeniach czasu. Nie dajmy się ukąsać ani kąsać. Wszystkiego naj. Dziękuję.
Ja zacząłem rymować i takie mam y, rymowane marzenie. Gdy... Aj.
No kombinuj.
Moment, moment. Nie, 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 ja chcę, zawiesiłem głos, bo teraz nie wiem, czy Państwo zauważyli, że teraz pauza się liczy. To pewnie po tym lockdownie, to prezydent zwłaszcza jest mistrzem pauzy. On tak i potem dopiero mówi. Więc gdy prawdę ujrzą tłumy i wróci słów znaczenie, suweren nagle z dumy wpadnie w zdumienie.
Gwiazdą wieczoru był arystokrata sceny słowa, pieśni i dowcipu, Krzysztof Daukszewicz, którego po występie na stojąco oklaskiwała zachwycona występem publiczność.
Ponieważ przed nami czwarta fala pandemii, to będziemy o tym, co trzeba w czas pandemii pamiętać.
Czekamy na kolejny, sto dwudziesty już spektakl Bielskiej Sceny Kabaretowej.
Proszę Państwa, większość moich piosenek będzie w rytmie walca, ponieważ jest to mój protest przeciwko disco polo. A w tej chwili walc jako gatunek muzyczny nie istnieje. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście, także postanowiłem zrobić reasumpcję tego. Przymknięto z wieczora wrednego bachora, który miał Polsce wziąć, ubliżyć, bo do pomnika chciał się zbliżyć i pomnik flagą tęczową pieścić i przez to cały naród zbezcześcić. I się doigrał ten mały bąk, bo nie wiedział, że co? Odległość, maseczka, mycie rąk. I te, tego się uczymy właśnie. I odległość, maseczka, mycie rąk. W Ełku na plaży mogło się zdarzyć. Dresiarz powiedział, ja rąk nie myję i jakoś kuźwa zdrowo żyje, aż wziął się, zderzył z tym zarazkiem i teraz nawet je przez maskę. To jest wiadomość z mazurskich łąk. Co z niej zapamiętamy? Odległość, maseczka, mycie rąk.
Pewną tirówkę brano za stówkę. To nie jest teraz żaden wyzysk, bo w każdej branży widać kryzys. Prokuratora naszła wena, bo go skusiła dobra cena. Panienka rzekła polszczyzną złą, odległość maseczka, mycie rąk. I uczymy się tej wersji językowej. I, i odległość maseczka, mycie rąk. On odpowiedział polszczyzną swą, odległość laseczka i wynoś się stąd. Także tej wersji nie powtarzamy, powtarzamy wersję białoruską. I odległość maseczka, mycie rąk. A co na górze u tych na chmurze? Dwaj aniołowie trawkę jarają i się pod tęczą ze śmiechu turlają, bo tam na dole zdradzieckie hordy mają w maseczkach podobne mordy i przez to czujność trzeba wzmóc, bo nie wiadomo, którą tłuc. Lecz wiemy, jak się skończy ten song. Jak się skończy? Odległość maseczka, mycie rąk. A tym, co COVID przeżarł mózg, to także winnym będzie Tusk.
Nie mówcie, że inni mają łatwiejsze życie. Nie mówcie, że gdzieś daleko problemy są tycie. My chcemy z wami żyć, śpiewać wam, że
Tu mój raj, bo tu wszystko mam, czego mi potrzeba. Widok gór, nastrojowy chór, tak blisko do nieba. A gdy śpię, takie rzeczy śnię, że uśmiecham się.
Bolek z Lolkiem nam gra, a w teatrze jest B S K. I w cygańskim las mądrych głów, więc się budzę, rzeźka i znów. Bolek z Lolkiem nam gra, a w teatrze jest B S K. Wszystko mamy tu, chociaż czasami brakuje słów. Bielsko śpiewa, mruczy i z księżycem zawsze łatwo.
Się wzruszyć rynek, becek, sztuka. Czy zaznaczyć wszystko brakuje map? Biała odpowiada, że nad rzeką zawsze miło pogadać. Rynek, bania, luka i nad drzwiami duet grających żab. Nie mówcie, że inni mają łatwiejsze życie. Nie mówcie, że gdzieś daleko problemy są bycie. My chcemy z wami żyć, śpiewać wam, że to mój raj, nieskończony gaj, zamek oraz teatr. Widok gór, nastrojowy chór, więc blisko do nieba. Żaden swąd mnie nie ruszy stąd, bo tu jest mój dom.